Cześć wszystkim, witajcie serdecznie. W dzisiejszym odcinku, słuchajcie, zróbcie to, zanim się skończy update świąteczny, bo już jutro zakończy się update świąteczny, nie będzie tego świata, więc teraz macie jeszcze chwilę, żeby na przykład zrobić wszystkie questy na deskę, którą tutaj widzicie, mi się udało już ją zdobyć, ale to nie wszystko, być może ktoś z was jeszcze nie odebrał wszystkich tych adwentowych nagród. To też warto zrobić, bo są naprawdę ciekawe rzeczy do wygrania. I słuchajcie, przede wszystkim otwierajcie sobie jajka, bo te pety, które tu widzicie, to są legendarne pety i na tych legendarnych petach można sobie robić enchant jaki się chce, na mitykach nie. I te pety są w wersji Dark Matter najlepszymi legendami obecnie w grze. Jak widzicie, ja posiadam tego całkiem sporo. Chcę mieć ich 44 sztuki, potem przerobię sobie to na Rainbow Coins 5, tak żeby farmić już potem Rainbow Coinsy. I słuchajcie, prawdopodobnie te pety dzięki temu będę miał najsilniejsze i będę bardzo dobrze przygotowany do nowej krainy, jeżeli takowa będzie, co jest naprawdę niewykluczone. I warto otwierać, słuchajcie, jeżeli jesteś, bo ja to wszystko patrzę z perspektywy gry na HC Worldzie, bo najbardziej, jakby najwięcej warte są te pety z hardkorowego świata, bo są mocniejsze niż zwykłe i trudniej się tu dostać, trudniej je zdobyć. Otwieram to jajko. Wiele osób się pyta, dlaczego ja otwieram to jajko. Tak jak mówię, już wytłumaczyłem to na początku. Ponieważ chcę zrobić ten team z tych petów na Dark Matter i to jest najbardziej opłacalne pod tym względem, bo jak wiecie, to jajko, które macie w North Pole, kosztuje 400 milionów. 400 milionów i z niego już nie wypada Titanic Cat, co prawda wypadają huge pety, ale jeżeli chcecie farmić tylko huge pety, to nie opłaca się kupować tego jajka w hardkorze, bo zdobyć hardkorowe coinsy jest piekielnie trudno. Więc prawdopodobnie ja jak zrobię sobie cały team Dark Matter petów, to będę otwierał to jajko tylko tak, żeby szybko skończyć te coinsy. I słuchajcie, albo no chyba tak, bo z drugiej strony warto też odłożyć sobie troszkę nie mityków, ale legend, nie tylko królików, ale i tych w wersji Rainbow, ponieważ jak będzie nowy świat, to te pety będzie można fajnie szybko przetopić, przerobić na następne, wiecie, na następne pety. I moim zdaniem to jest też dobra opcja, żeby sobie zatrzymać te Rainbow pety, więc to też warto, słuchajcie, mieć. Bo nie musicie wtedy otwierać jajek, robicie na plaży fuzję i jesteście w stanie zdobyć nową legendę, jaka będzie. Także to jest bardzo istotne. Ja sobie podejdę teraz na Dark Tech. Myślę, że to są, słuchajcie, takie rzeczy, no, które są warte przypomnienia, bo wiem, że część osób jednak robi to, co mówię, w sensie te porady. Zobaczcie, tu już mam trochę petów do zebrania, coraz więcej. Tu za niedługo będę miał tego peta, najlepszego mityka w grze obecnie w wersji Dark Matter, więc spoko. Zobaczmy, ile mam już tych królików. 8, bo tutaj mamy 3, 6, 8, 16, 24, plus raz, 2, 3, 4, 5, 6, czyli 30, 36 petów, czyli potrzebuję jeszcze 8 tych królików, <clears throat> żeby mieć cały team na maksa, więc naprawdę całkiem super. Potem będę robić to na, tak jak mówię, na przerabiać sobie te pety, więc całkiem spoko. Więc tak to wygląda, słuchajcie. Ja sobie pootwierałem te jajka, o których wam wspomniałem. Mam cały zawalony ekwipunek tymi petami. Następnie przechodzę sobie do shopa. W shopie sobie przerabiam jakby te legendy, te króliczki na złote, potem na rainbow, aż w końcu robię z tego dark matter. Przy okazji mam jakieś mityki, które mogę przepalić na złote, więc jest co robić, jest co robić naprawdę. I wiecie, no te mityki, jeżeli się trafi w wersji Rainbow Coins 4 albo 5, to oczywiście przygarnę, ale większość to prawdopodobnie będzie tylko do trade'u, bo tak naprawdę jeżeli chcecie hardkorowo farmić, to lepiej używać legend tak naprawdę. No zobaczcie, mam tych legend troszkę, mogę zrobić z dwa złote mityczne pety, tego kota na sankach, więc całkiem spoko. Na razie te gemy, szczerze mówiąc, to mi są tak niepotrzebne. No mam 32 biliony, no ale no nie wiem, chyba że zrobię odcinek jakiś. No i oczywiście te, patrzcie, te zwykłe nutcrackery hardkorowe rozdaję po 8, po 10 sztuk ludziom na live'ach, więc warto sobie wbijać. Daję złote również, więc tak to wygląda. Tyle z mojej strony, do zobaczenia.